Dzisiaj na rynku pracy mamy ogromne zapotrzebowanie na fachowców. Dlatego tak ważną kwestią jest odbudowywanie szkolnictwa zawodowego. Takie działania, czyli współpraca szkół z firmami, dają nadzieję, że na hydraulika czy elektryka nie będziemy musieli czekać miesiącami.
Wielkie koncerny mają już świadomość tego, że potencjalnych pracowników nawet nie tyle trzeba sobie wychować, co zachęcić ich.
I takie praktyki czy związki widać w wielu szkołach, chociażby w TZN.
Współpraca z firmą układa nam się bardzo dobrze.
Jest to dobry, dobry przegląd pracowników, gdzie można pomalutku ich przygotować, bo oni u mnie mają miesięczną praktykę i mam taki przegląd całej sytuacji, czy dany kandydat się nadaje, czy ewentualnie nie.
Wiadomo, że uczniowie nie wszyscy są tak wybitni czy tak bardzo interesujący się pewnymi zagadnieniami, z jakimi mają styczność w szkole, ale z drugiej strony mamy też uczniów, którzy jeżeli chcą się dowiedzieć, jak wygląda praca w takim normalnie funkcjonującym zakładzie rynku pracy, mają styczność z bardzo nowoczesnymi technologiami, mogą wyciągnąć z tego doświadczenia naprawdę mnóstwo pozytywnych umiejętności, które na pewno przydadzą im się na rynku pracy.
No niektórzy są bardzo pojętni. Ja trafiam na uczniów takich bardzo pojętnych, więc potem jak wychodzą ode mnie, to mają piątki, ewentualnie celujące oceny.
Inni dyrektorzy szkół czy szefowie firm także chwalą obopólną współpracę.
Ponieważ kształcimy w wielu zawodach, więc współpraca jest niesamowicie potrzebna z racji tego, że pracodawcy bardzo potrzebują fachowców, takich, którzy będą wykształceni na czasie, będą wykształceni tak, jak potrzebuje to przemysł, więc współpraca z pracodawcami jest nieodzowna, aby uzyskać praktyki wśród młodzieży, żeby oni poszli już do pracy jako absolwenci przygotowani do rynku pracy.
Kolejne dobre wzorce płyną z firmy, która współpracuje z Reymontem.
Mam uczniów ze szkoły stolarskiej. Współpraca, no dobra, efekty są dosyć duże. Mamy w tej chwili około 10 uczniów z tej szkoły. No to jest bardzo dobry wynik. Były lata bardzo chude, gdzie nie było w ogóle naboru. No w tej chwili rzeczywiście i mamy nadzieję, że ci, co już będą kończyć trzecią klasę, że będą pozostawać u nas w zakładzie i po prostu no, niektórzy bardzo ładnie się nauczyli przez te 3 lata fachowości i prowadzenia tego wszystkiego i odpowiedzialności.
A jak to wygląda od strony uczniów? Czy oni także chwalą możliwość praktykowania w firmach?
Szkoła daje bardzo dużo możliwości w moim kierunku, jeśli chodzi o właśnie technikę organizacji turystyki. Mamy możliwość wyjazdu właśnie do Hiszpanii, za granicę. Również też praktyki są w hotelach, w największym hotelu w Częstochowie.
I to są bardzo duże możliwości. Można się nauczyć zawodu, tak jak są wyjazdy do Hiszpanii, nauczyć się języka. Przede wszystkim to jest też taka szkoła życia na tych praktykach i uważam, że to jest bardzo, bardzo duża możliwość.
Poprzednie edycje pokazały, że zarówno wielkie firmy, jak i małe firmy rodzinne właśnie korzystają bardzo z zasobów, które mają nasze szkoły techniczne, które osobiście całkowicie obiektywnie uważam za naprawdę bardzo dobre.
Jak się okazuje, szkoły śledzą losy swoich absolwentów i wszystko to potwierdza, że współpraca z firmami wychodzi stronom tylko na dobre.
Na miarę naszych możliwości staramy się śledzić dalsze losy naszych absolwentów. Wiemy i z rozmów z absolwentami, jak również z kontaktami z firm czy z uczelniami wyższymi. Wiemy, że wielu naszych absolwentów kontynuuje swoją dalszą edukację na poziomie szkół wyższych, ale równie wielu odnajduje się na rynku pracy, a mamy też wielu takich absolwentów, którzy łączą obie te cechy, czyli jednocześnie kształcą się dalej, ale również już znajdują się na rynku pracy, pracują w regionalnych firmach.